Czy kiedykolwiek czułeś, że twoja relacja nie wygląda tak, jak powinna? Filmy, książki i media społecznościowe karmią nas jednym obrazem miłości. Ale co, jeśli powiem ci, że to nie ma nic wspólnego z rzeczywistością? Ludzie myślą, że miłość to emocje i namiętność. W rzeczywistości to zupełnie coś innego. I jeśli tego nie zrozumiesz, możesz przegapić najlepszą relację w swoim życiu. Mit numer jeden. Prawdziwa miłość to niekończąca się namiętność. Wielkie gesty, spontaniczne wyznania miłości, ekscytacja dwadzieścia cztery na siedem. Widzimy to w filmach, w książkach i na Instagramie. Relacje pełne pasji i dramatów, które kończą się idealnym i żyli długo i szczęśliwie. W rzeczywistości jednak miłość to etapy. Początek jest ekscytujący, ale potem wchodzimy w fazę przywiązania i głębszej bliskości. Jeśli myślisz, że coś jest nie tak, bo nie czujesz motyli w brzuchu, to znak, że wchodzisz w prawdziwą miłość. Mit numer dwa. Miłość dzieje się sama. W filmach postacie po prostu się zakochują i wszystko dzieje się naturalnie. Jeśli ktoś jest ci pisany, to będziecie razem bez wysiłku. W rzeczywistości miłość to decyzja, wybór codziennych działań, troski i budowania relacji. Nie czekaj, aż uczucia zrobią coś za ciebie. Twórz miłość w codziennych gestach. I w końcu mit numer trzy. Jeśli jest spokojnie, to znaczy, że miłość wygasła. A miłość to właśnie spokój. W filmach miłość to dramaty, zerwania, powroty. W życiu to pewność, że ktoś przy tobie jest. Miłość to nie ciągła huśtawka emocjonalna. Prawdziwe uczucie daje poczucie bezpieczeństwa, stabilność i wzajemne wsparcie. Miłość to nie ciągłe emocjonalne wzloty i upadki. Miłość to pewność, że niezależnie od wszystkiego nie jesteś sam. Nie pozwól, żeby iluzja filmowej miłości odebrała ci to, co naprawdę wartościowe. Jeśli chcesz prawdziwej miłości, przestań jej szukać w bajkach, zacznij ją budować każdego dnia. Jeśli ten film był dla ciebie wartościowy, kliknij łapkę w górę. Dzięki temu pomożesz mi dotrzeć do większej liczby osób. Daj też znać w komentarzu, czym dla ciebie jest prawdziwa miłość. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał HappyHub i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych filmów o budowaniu wartościowych relacji. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już za tydzień.